Wtedy, wyrocznia Pana, będę Bogiem dla wszystkich ludów Izraela, oni zaś będą dla mnie ludem. Tak mówi Pan, na pustyni znajdzie łaskę lud ocalony od miecza, idzie on, aby odnowić Izraela. Pan objawiam się z daleka, umiłowałem Cię odwieczną miłością, dlatego przyjaźnie przyciągnąłem Cię do siebie. Znowu cię odbuduję i będziesz odbudowana, dziewico Izraelu. Znowu z radością weźmiesz swe bębenki i pójdziesz w weselnym orszaku. Znowu będziesz sadzić winnice na wzgórzach Samarii. Ci, którzy je zasadzą, będą z nich korzystać. Nadejdzie dzień, gdy strażnicy zawołają na górze Efraima: Wstańcie. Wejdźmy na syjon do Pana naszego Boga. Tak bowiem mówi Pan. Wznieście radosne okrzyki na cześć Jakuba. Wesławiajcie Pierwszego wśród narodów. Rozgłaszajcie, chwalcie Go i mówcie, Pan zbiera swój lud resztę Izraela. Oto sprowadzę ich z kraju północnego i zgromadzę ich z krańców ziemi. Są wśród nich niewidomi i kulawi. Kobiety brzemienne i rodzące, powróci wielkie zgromadzenie, przyjdą z płaczem i modlitwami, przyprowadzę ich nad strumienie wód prostą drogą, na której się nie potkną. Ja stałem się dla Izraela jak ojciec, Efraim jest moim pierworodnym. Narody słuchajcie słowa Pana, opowiedzcie dalekim wyspom. Mówcie, ten, który rozproszył Izraela, zgromadzi go i będzie go strzegł, jak pasterz strzeże swoich owiec. Bo Pan wykupił Jakuba, wyzwolił go z ręki silniejszego od Niego. Przyjdą i będą radośnie wykrzykiwać na wzgórzu Syjonu. Będą korzystać z dobrodziejstw Pana, z boża, moszczu, świeżej oliwy, z jagniąt i bydła. Staną się jak nawodniony ogród, i nie będą już więcej odczuwać pragnienia. Wtedy dziewczęta będą radośnie tańczyć, chłopcy i starcy będą się cieszyć. Zamienię ich smutek w radość, pocieszę ich i rozweselę po smutku. Tłustym mięsem obdarzę kapłanów, a mój lud nasycę moimi dobrami. Wyrocznia Pana! Tak mówi Pan, w rama słychać głos skargi, gorzki płacz, to Rachela opłakuje synów, nie daje się pocieszyć po stracie swych dzieci. Tak mówi Pan, powstrzymaj swój głos od szlochu i od łez twoje oczy, bo Twój trud będzie nagrodzony, wyrocznia Pana, Twe dzieci powrócą z kraju wroga, jest nadzieja dla Twego potomstwa, wyrocznia Pana. Wrócą synowie do swej krainy. Dobrze usłyszałem skargę Efraima. Ukarałeś mnie surowo, jak niesforne ciela. Spraw abym wrócił, a powrócę, bo Ty, Panie, jesteś moim Bogiem. Odkąd się nawróciłem, jestem pełen skruchy. Gdy się opamiętałem, zacząłem bić się w piersi. Rumienię się ze wstydu, gdyż dźwigam hańbę mej młodości. Czy Efraim nie jest dla mnie umiłowanym synem, najdroższym moim dzieckiem? Bo im więcej go napominam, tym bardziej noszę go w sercu i wzruszam się do głębi. Na pewno ulituję się nad nim wyrocznia pana. Postaw sobie znaki, ustaw drogowskazy. Na trakt zwróć uwagę na drogę, którą kroczyłaś, wróć dziewico Izraelu, powróć do Twoich miast, jak długo będziesz się błąkać, córko niewierna, bo Pan stworzył na ziemi coś nowego. Kobieta zatroszczy się o męża. Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela, gdy sprowadzę ich wygnańców. Znów będą mówić w kraju Judy i w jego miastach: Niech cię Pan błogosławi, oazu sprawiedliwości, góro święta. Zamieszkają na niej Juda wraz ze wszystkimi miastami, a także rolnicy i pasterze. Napojem bowiem wyczerpanych i wszystkich omdlałych nasycę. Wtedy się przebudziłem i zrozumiałem: Podobał się mi mój sen. Oto nadchodzą dni, wyrocznia Pana, gdy w domu Izraela i w domu Judy rozmnożę ludzi i bydło i będę czuwał nad nimi, żeby budować i sadzić, jak dawniej czuwałem nad nimi, żeby wyrywać i burzyć, by rozwalać i niszczyć, wyrocznia Pana. W owych dniach nie będą więcej mówić. Ojcowie jedli niedojrzałe winogrona. A synom ścierpły zęby, lecz każdy umrze za swoje winy. Tylko temu, kto będzie jadł niedojrzałe winogrona, ścierpną zęby. Oto nadchodzą dni, wyrocznia Pana, gdy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Będzie ono różnić się od przymierza, które zawarłem z ich przodkami w dniu, gdy ująłem ich za rękę. I wyprowadziłem z ziemi egipskiej. Tamci złamali moje przymierze, choć byli moją własnością, wyrocznia Pana. Lecz takie będzie przymierze, które zawrę z domem Izraela po tych dniach, wyrocznia Pana. Moje prawo umieszczę w ich wnętrzu i wypiszę je w ich sercach. Będę dla nich Bogiem, a oni będą dla mnie ludem. I nikt już nie będzie pouczał swego rodaka ani swego brata. Poznajcie pana, bo wszyscy będą mnie znali od najmniejszego do największego wyrocznia pana. Wtedy opuszczę ich winy, a ich grzechów nie będę już pamiętał. Tak mówi pan, który nakazał słońcu, aby świeciło w dzień, który zlecił księżycowi gwiazdom. Aby nocy rozświetlały, który porusza morze i sprawia, że burzą się fale, a pan zastępów to jego imię. Gdyby zabrakło tych moich nakazów, wyrocznia pana, również plemię Izraela na zawsze przestałoby być dla mnie narodem. Tak mówi pan, jak nie można zmierzyć nieba na górze. I zbadać fundamentów ziemi w dole. Tak i ja nie odrzucę całego plemienia Izraela, pomimo wszystkiego, co uczynili, wyrocznia Pana. Oto nadchodzą dni, wyrocznia Pana, gdy miasto dla Pana będzie odbudowane od wieży Hanaela do Bramy Narożnej. Rozciągnął sznur mierniczy w kierunku wzgórz Gareb a potem ku Goa, cała dolina trupów i popiołu, wszystkie pola aż do potoku Cedron i narożnika Bramy Końskiej na wschodzie będą poświęcone dla Pana. Nie będzie już spustoszenia ani ruiny na wieki.